Witam Was bardzo serdecznie w takim vlogu pogadankowym. Nie widzieliśmy się w tej formie e, pięć miesięcy, bo spojrzałam przed nagraniem tego filmu na kanał i ostatni e, film taki gadany, gdzie po prostu było mnie widać, był aż pięć miesięcy temu, więc e, chyba tytułem wstępu e, trzeba wyjaśnić, co w międzyczasie się u nas działo i tak dalej, e, więc e, zapraszam na film. Więc nie będę tutaj e, Was, e, nie będę Wam tutaj ściemniać, o może w ten sposób. E, po prostu natłok obowiązków związanych z Tomaszem, czyli z powiększeniem się naszej rodziny, no miał tutaj kluczowe znaczenie, więc teraz jest troszeczkę, że tak powiem, lżej. Tomasz jest bardziej mobilny, już raczkuje, wstaje przy meblach i tak dalej. Fakt faktem, trzeba mieć oczy dookoła głowy i mieć, że tak powiem, na uwadze to, że może już zdjąć rzeczy na przykład z, ze stołu, więc tutaj też muszę być skupiona bardzo na nim, co on robi w ciągu dnia, ale też mam duże wsparcie, jeśli chodzi o mojego męża, bo od początku pandemii tak naprawdę e, pracuję z domu, więc mam pełną chatę i e, tak naprawdę ciężko było mi się zmobilizować do tego, żeby jeszcze regularnie tutaj ogarniać YouTube, ale z tytułu tego, że mm, zaczyna się grudzień, zaczyna się Vlogmas. Ja Vlogmasy nagrywam już od dwa tysiące piętnastego roku, więc stwierdziłam, że e, no muszę nagrać Vlogmasa też i w tym roku, więc stwierdziłam, że spinam się, jakoś organizuję i będę dla Was w grudniu dodawać codziennie filmy i być może e, ten tryb sprawi, że e, będę nagrywać już filmy bardziej regularnie. No i tutaj od Was dużo zależy, żebyście właśnie powiedzieli mi, jakie filmy najbardziej by Was interesowały, czy vlogi, czy raczej kulinarne, czy jakieś D I Y, w których się specjalizuję, bo tego typu filmów na moim kanale jest dosyć sporo, więc tutaj byłabym Wam bardzo wdzięczna, żebyście na dole pod filmem się określili, że tak powiem. I ogólnie będę Wam w tych vlogach i filmach, bo nie ukrywam, że już filmy nagrywam od półtora tygodnia, takie, które mogę nagrać troszeczkę wcześniej z jakimiś D I Y-ami i tak dalej, więc tutaj troszeczkę już mam filmów nagranych, ale stwierdziłam, że właśnie zanim popłynę z vlogmasem, no to wyjaśnię Wam parę spraw związanych z tym, co się u nas zadziało. I ogólnie widzicie tutaj malutkie zmiany za mną, ponieważ udało mi się zmobilizować mojego męża, przekonać przede wszystkim, żeby zrobić sypialnię w taki sposób, w jaki już powinna być od samego początku zrobiona. Więc mamy zupełnie inny układ tutaj w pokoju, jest pomalowana ściana, tutaj obok jest łóżeczko Tomasza, więc we vlogmasach na pewno, gdy ogarnę ten pokój, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w chwili obecnej i jak to wyglądało wcześniej Wam powiem, więc tutaj jest co pokazywać, bo ten pokój naprawdę przeszedł mega metamorfozę, więc tutaj bardzo się cieszę z zaistniałych zmian, więc no tak. Cóż tu jeszcze mogę Wam powiedzieć? No mamy taki czas, a nie inny, pandemia nadal, nadal trwa. Z tego tytułu było dosyć sporo takich niefajnych sytuacji. Na szczęście nikt z naszego grona najbliższych rodziny, zarówno ze strony męża, jak i mojej, nie zachorował. Jesteśmy zdrowi, więc o to trzeba dziękować, za to trzeba dziękować Bogu. Niestety nie mogłam być osobiście na ślubie mojego najmłodszego brata, ostatniego w rodzie naszym, ponieważ mieliśmy nałożony nadzór epidemiologiczny ze szkoły Amelki. Po prostu musieliśmy podjąć taką decyzję i przez cały weekend, gdy wesele było, po prostu, no, był smuteczek. I okazuje się, że ten czas sprawia, że ludzie mogą w zupełnie inny sposób niektóre sprawy rozwiązać. Na przykład y, y, tańczyłam z moim bratem na weselu, mimo tego, że mnie tam nie było, więc y, tutaj y, miałam taką namiastkę zabawy. Dziewczyny, moje siostry bratowe, y, kuzynka Maja ogarnęły temat, y, jeśli chodzi o relacje, więc tańczyłam z nimi, bawiłam się z nimi, byłam na całych odczepinach i tak dalej, więc y, może nie było mnie tam fizycznie, no ale duchem i y, też jakiś tam ślad mój y, był na tym weselu, więc można to ogarnąć. Y, też w międzyczasie były urodziny mojego męża, który stwierdził, że on chce urodziny w tym roku online. I zorganizował sobie urodziny online. E, Połączyliśmy się z naszymi przyjaciółmi, e, którzy notabene mieszkają parę bloków dalej, ale byliśmy połączeni, już nie pamiętam przez co żeśmy się połączyli, czy w ostateczności przez Messengera, czy przez Zooma, czy już nie pamiętam przez co. Dostarczyliśmy im boksy z jedzeniem, z grami, graliśmy w kalambury i ogólnie impreza trwała naprawdę bardzo długo. Nasz kumpel się śmiał, że no jeszcze do telewizora to nie pił, ale ogólnie rzecz biorąc Ogarnęliśmy temat i było naprawdę bardzo fajnie, więc tutaj imprezy online też można zorganizować. Więc tutaj co mogę Wam jeszcze powiedzieć? No siedzimy w domu, staramy się nie wychodzić. Plus taki, że mamy ogród, więc możemy się, że tak powiem, w razie W przewietrzyć i z tego korzystaliśmy na początku pandemii. No teraz w międzyczasie po prostu nakładamy maski, naszyłam ich po prostu potąd, obszyłam chyba wszystkich, więc maseczki są głównym tematem i często gęsto kogoś w nie wyposażam. I ogólnie rzecz biorąc mam pełną chatę właśnie z racji na to, że mąż pracuje. Teraz Amelka też ma lekcje zdalne, więc jeden siedzi w jednym pokoju, drugi siedzi w salonie, no i ja z Tomaszem między nimi, więc tutaj tak to wygląda w, u nas, jeśli chodzi o czas teraz i wcześniej, więc myślę, że taki film wprowadzający do Vlogmasa Wam się spodobał. Cieszycie się, mam nadzieję, że mnie widzicie i że będziemy się widzieć w grudniu codziennie. Nie wiem jeszcze, o której godzinie będę dodawać filmy. Postaram się, żeby to była godzina zbliżona, żeby codziennie była godzina ta sama, ale mogę mieć czasami poślizgi, jeśli chodzi o edycję, bo mamy jeden komputer, a mój mąż jednak pracuje, więc tylko popołudnie będę miała do tego, więc tutaj będę się spinać ostro, żeby się ze wszystkim wyrobić. No i to by było tyle, moi drodzy, ile chciałabym Wam powiedzieć. Oczywiście dużo więcej bym mogła Wam powiedzieć, ale myślę, że to nadrobię we Vlogmasie. No i widzimy się, mam nadzieję, w, we wtorek, od pierwszego grudnia. Zaczynamy. Powiem Wam, że pierwszy film będzie związany z kalendarzem adwentowym, który przygotowywuję mojej córce co rok, więc pod tym względem się tutaj też nie wyłamię, więc jeśli jesteście zainteresowani, co moja córka znajdzie w kalendarzu adwentowym D I Y robionym przeze mnie, to zachęcam Was do zajrzenia na mój kanał we wtorek. A teraz już nie gadam, bo bym ględziła, ględziła. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia we wtorek. Pa, pa!